Witam w kolejnym odcinku Technical Minecraft z Panem Avastayem. Jest to dzisiaj czwarty odcinek tej serii i dzisiaj czym się zajmiemy? Tutaj podsumujemy sobie na początek system Applied Energistics i zrobimy taki nietypowy system na innym świecie, bo już na kreatywie to zrobimy, nie na, nie na survivalu. A to później powiem. Tutaj podsumujemy całą molekułę, którą zrobiłem. Ona ma cztery sloty, jak widzicie. Tutaj wszystkie kable dopiąłem. Powiększyłem moc generatora. W czasie tutaj skrzynki też tu posegreguję sobie wszystkie itemy. I potem wszystkie kable się przydadzą. Tutaj też mam osiemset dwanaście. Polećmy storage unit cały czas szesnaście, już nie będę pokazywał. Tutaj przeprowadziliśmy kabel. Przeprowadziliśmy kabel do M F I. Jak pamiętacie, w tamtym odcinku nasz ekspert, który tutaj był, ziomek kropka p l, trochę to skiełbasił, polecając M F S U, więc z powrotem zamieniliśmy na M F E, żeby już nic tutaj się nie zdarzyło strasznego, jak w poprzednim odcinku, kiedy naprawdę eksplodująco było wręcz. Wszystko jest gotowe już tutaj, proszę, power level, wszystko. I ile wynosi? sto dwadzieścia osiem E U w jednostkach. O, postawiłem jeszcze hoppery i interfejsy i podłączyłem do nich kable. Tutaj już nie będę... Przepraszam. Podłączyłem tutaj już wszystko. Wszystko jest zrobione dobrze. Oto są interfejsy. Export. Processing Electric Jetpack, jak widzicie. I tutaj są hoppery nasze i tutaj jest M E Controller na razie. Tutaj wszystko będę stopniowo robił. Tutaj podłączyliśmy te kable. Wszystko jak było, tylko jeszcze dodam te interfejsy i hoppery. Dobra. Dzisiaj zajmiemy się, jak to nazwać, reakcji brzus na otoczenie. A więc zaraz włączę kolejny świat i zaraz już będziemy na świecie kreatywnym. No i już jestem. Teraz tutaj nie pokazałem.
Co robimy dalej? Dalej robimy yy, momento, memento. Fertilizer. Dobrze, tutaj użyjemy kabla i damy, a mam tu storage bus. Już się robi. Oj. Stawiam H V transformery, dwa, dwie sztuki. Jeden niepotrzebny. Praktycznie wszystko mamy gotowe. Nie praktycznie, tylko no jeszcze troszkę. Jeszcze. Bo tu postawimy Liquid Tesseracta. Liquid Tesseracta.
Tu ustawiamy energię na sto dwadzieścia, myślę. Harvester. Automat. Automat. K, automatyk. Zakreślamy i wszystko mamy gotowe. Okidoki, wszystko, wszyściutko dobrze. To już w porządku. Dalej musimy jeszcze tutaj dajemy to i kolejnego storage busa. I tu dajemy sludge boilera. Jest noc, wiem, że przeszkadza wam trochę to, ale dobrze już, teraz stawiamy. I, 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 i zaraz, momencik, a stawiamy generatora. Li quantum generatora. Teraz stawiamy. Uda się, zaraz zobaczymy. To ma energię. Dobrze, energię już mamy.
Ale jeszcze nie w pełni pracuje. Poszukamy jeszcze czegoś fajniejszego może. Aby to zaczęło pracować. Sorry, ale tu jednak wezmę import busa. Proszę, tu już jest energia. Tu postawimy jednak to. Musimy to bardziej dopracować. O, już miałem. O, teraz. Już mamy, zaraz będziemy mieli. A, plantera. Kurczę. I przez przypadek postawiłem złe.
Automatyczna reakcja, proszę zobaczyć. Ale reakcja na otoczenie, to spowodował quantum generator. Automatycznie drzewa się kruszą, aż dziwne. Już po wszystkim, to był dzisiejszy odcinek. Dziękujemy za obejrzenie odcinka i widzimy się już jutro w kolejnym. Do zobaczenia wszystkim i pa pa!